Elo, hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to kolejny odcinek, a właściwie pierwszy z Valoranta. Dzisiaj gramy...
Ty, wiesz, że
Co?
masz bardzo podobny głos do Tritsusa, którego się oglądało, jak się miało tam parę lat.
Ja pierdzielę, dobra, i to jest moja ulubiona mapka, bo ja nią grałem już i ona jest super. I tutaj wygramy.
Grałeś? Mi się też podoba.
To jest gra, słuchaj, wygrana.
No.
A nie, nie grałem tutaj. Czekaj, grałem tutaj?
Nice, kiedy jesteś ze Spike'iem i idziesz pierwszy. Nie ma to jak iść w pierwszej linii.
O fuck.
Gdzie jest?
Dobra. Podłożyłem spajka.
Nie widzę go, czekaj, muszę pójść tam.
Dobra,
Pilnujcie Spike'a, ja idę tędy.
site jest zajęty, także jest łatwo.
Dobra, jest.
Super. On defuje.
O fuck, tam jest.
Nożem! Nożem! Dlaczego go nie da się zabić nożem?
Bo ja nie mam tego. O. <laughs>
Dlaczego nie da się zabić nożem?
Tylko że bardzo latał.
Dobra, wygraliśmy.
<laughs> Jest.
Tak? Jest tylko 5 map?
No.
To mało.
No. Się zmieniają co sezon.
CSGO ma chyba...
Sezon tutaj krótko trwa, więc szybko się zmieniają. Dużo coś się zmieniają.
O fuck, miny. No i oczywiście...
Dlaczego atakujecie tam w ogóle?
Ta już lód tutaj mamy, wszystko jest kurna. Tak nas przygwoździli, że... Dobra, zabiłem go.
Bo tutaj ktoś jest, ale ten ktoś się tam chce wyjść.
Cicho. Go plant.
Ale logo miałem.
Co z tego?
Podłożyliście już.
Tak. Kurde, dron był.
O fuck. Plecy. I się typek tepnął. Co wy robicie?
Fuck.
Co wy robicie? Geniusze. Dobra, ona przynajmniej ogólnie. Tak średnio, ale jednak. Prawa. Lewa z tyłu. A dobra, nie wiem gdzie.
Co?
Nic.
Nikogo tam nie ma.
Ej, gówno ujawniasz.
I w pobliżu. Wiem, super. Mam jeszcze dronika, więc mogę sobie...
Łatwo.
Wow, ale to było piękne.
Plant.
Widzisz to?
Plant.
Odbiło się i we mnie wleciało.
Plant. Chyba plant.
O, bo ja mam spajka.
No i wow. Ale ty inteligentny jesteś, stary. To jest 300 IQ w Valorancie. O, idę od tego przejścia. Tej ciasnej tej alejki. Co ty robisz?
Został jeden wróg.
Ale ty jesteś lamusem. O nie, bo ty już masz 3 kile. Muszę ci wziąć w garść. 3 kile. O ty chłopie, musisz się zatrzymać trochę, co?
Wygraliśmy.
O, bo ja wybrałem
Co? Ile mam? Mam 4 kile.
Wiem.
Wow.
No.
Muszę się... To chyba jednak nie będziemy musieli... Nie będziemy mogli tego wstawić. Ile ja mam hajsu? 3600. Dobra, to jeszcze nie. Chciałem kupić Vandala, ale...
Vandala?
No, Vandala chciałem kupić, bo Vandal jest spoko. Dobra, wchodzimy na A. Jezu, co się tu dzieje? Dlaczego ja w to wbiegłem? No. Dlaczego? Dlaczego nie wchodzicie ze mną?
O, killnąłem typa.
Dobra, ja mam asystę chociaż.
Nie opłaca się, masz...
Co?
Tam jest.
To był refleks stary smoka. O fuck, jest tam jeden.
A, nara.
Pomóż mi.
Słabe. Mam drona i go w ogóle nie używam.
No wychyl.
Z dronem.
Wychyl! No wychyl, no.
O, ja?
No wychyl!
O, tu jest typek. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Aha, prawo, prawo kampi.
Gdzie? Tam nikt nie kampi. Na kampi.
No. Słabo. <laughs> Ale twój skill jest...
Refleks. Dobry. Masz coś do mojego skilla?
Nie. Już nie. No.
Chciał.
Ej, Spike, Spike, podkładaj Spike'a.
Ale idzie z tyłu typek. Nie słyszysz?
Zostało 30 sekund.
Pół minuty, mordo.
Zdążę.
Ale pre-fire.
No. Patrz.
Hahaha.
Tutaj jest.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ale prawie było. Dobra, wchodzimy jeszcze raz chyba na A. Jezu, i po co ona robi to spowolnienie? Ja pierdzielę.
No tak, za chwilę się pójdę.
Co?
Wiem.
Co się tam u ciebie dzieje, halo?
Kuba. Tak.
Co się tam u ciebie dzieje?
Bo się ma być głową na basen.
A, to wiesz.
Jeszcze muszę z psem pójść. Niestety. Mam 15 minut. 15 minut mam. No dobra, 10 minut gry.
Dobra, nie ma przypału.
Został jeden wróg.
Także słuchajcie, moi koledzy też mają życie. Też mają mamy. Także to jest życiowe. Ten kanał jest prawdziwy, autentyczny. Tutaj takie rzeczy mają miejsce. Dobra, ja stąd spiżam.
Nie wiem, czy zdążę. Zdążę. O, tu nie ma.
Dobra, oni idą taką...
Dobra, jest tam.
B is clear. Chyba czyste.
Ty headshot był. Do mnie.
Jeden uśmiech. Wiem, jestem najlepszy.
Tylko 10 kili.
No. No. No, to słuchaj, nie wiem. Fuck! AWP jest na spawnie.
Hehe, lamus.
Jaki lamus. Zrobiłem jednego fraga z karabinu i drugiego zrobiłem z noża, więc...
Ej, naprawdę
Zabij go!
Został jeden wróg.
masz głos jak Tricius.
Jaki Trisus, weź.
Ewidentnie. Ej, puść sobie jeden filmik. Oglądało się go jak się mi zlagowało, jest.
Jezus Maria.
Gdzie?
No, przeszedł.
Nie ma tu nikogo.
No, gdzie on jest?
To ja tu wciskam.
Ej, oni wszyscy są na mnie.
A, no to trzeba było tam nie iść.
Został jeden wróg.
Ez.
Doskonale.
Uhu! Świetna gra. Ej, ej, stary.
Ez.
13 fragów. No to chyba <laughs> jednak... Nie wiem.
Możesz wstawić obydwa.
Słucham?
Możesz wstawić obydwa.
Chyba nawet... Chyba tego nie będziemy mogli wstawić, skoro... My się tam umawialiśmy, że mam gorzej grać, nie?
Skoro masz tyle killi. A ode mnie?
Tak.
Tam bez różnicy.
Co?
Możemy zamienić się rolami.
Mhm. Chciałbyś. Ale tak się, wiesz... Dobra, lecimy z nimi. No! Łatwo.
No nie ma ich tu. Teraz wszyscy są w B.
Został jeden wróg.
Ciao.
Ja mam spajka? Nie, nie. Słuchaj, <laughs> 16 fragów na 8 rund.
Szuka jakiś tam.
Jestem stary najlepszym graczem w tą grę. Dobra, łatwo.
No ja też.
<laughs> Pokaż to jeszcze raz. Do kamery. <laughs> Słuchajcie, <laughs> Olek jeździ na motorze. Dobra, stary, lecimy na A. W oknie, raszuję site.
A kto tam jest?
Site. Jezus Maria, no skoncentrowałem się na walonym robocie zamiast skoncentrować się na typie. No. Co?
Tak.
No tak. Skill CS-a tutaj dużo się przydaje akurat. Jezus Maria, jest prawdopodobnie AWP.
Wow, ale strzeliło.
Fuck.
Oj, radzę uciekać.
No nie wierzę w swój... Jezus Chrystus, Panie Boże.
Kogoś w tym filmie.
Dobra, słuchaj, mam AWP, więc ja wchodzę pierwszy. Znaczy, w sumie wy wchodzicie pierwsi. Dobra, wy wchodzicie pierwsi. Tutaj.
O, fuck.
Czy wy nie rozumiecie, że on stamtąd zawsze snajpi?
No, ja też mam AWP, więc...
A to jest robocik. Ale ona dobra jest po prostu.
Fuck.
A nie, to jest on.
Dobra, mam 10 HP.
Został jeden wróg. Twoja służba wciąż trwa.
Dobra, 4 minuty, ludzie. W razie czego będę awczył, a ty będziesz ten, grał sam. Może to zrobisz.
Spike podłożony.
Macie go gdzieś?
Co?
Macie go gdzieś?
O, dobra, jest.
Dobra, wygraliśmy.
Zamiana stron. Poproście
A bo już połowa.
No.
Tryby jakby to, nie?
Technicznie ja wiem, że są. Ale technicznie jest to wiele lepsze niż CS na przykład.
No i git.
Dobra, ich chyba nie ma nigdzie.
Gdzie? A, jest dwóch typów przecież. U nich awczą, może się będzie fajnie.
Aha! To oni tylko we dwójkę zostali.
Został jeden wróg.
A nie.
Dobra, to będzie łatwa. Wygrana.
No, tutaj killnąłem.
Łatwo. Łatwo.
7, doganiam cię. Oby się poddali.
<laughs> Tak, chciałbyś mnie dogonić.
No.
No właśnie.
Oni się poddadzą. Poddadzą cię pewnie tak.
Dobra, ja idę teraz na okno. Ja idę teraz na okno, więc ty tam nie idź.
To ja idę normalnie.
Jestem ciekawy, czy tu będą. Chyba nie.
Dobra, tu nie ma. Tu się wyszło.
O fuck.
O, tam jest dwóch.
A to wy! Dobra, Jezu, całe szczęście, że to wy.
Koniec żartu! Już po was!
Został jeden wróg.
Fuck, jak ona mnie zrobiła?
Łatwo. Jest stary dwie rundy.
Ja 130 30 HP.
Tu jest nadajnik stymulujący.
A co robi ten nadajnik mój?
Został jeden wróg.
Dobra, łatwo.
Gdzie
Dobra, ej, stary, stary. Wygraliśmy.
Wszystko klinąłem.
To jest łatwe.
Nie, jeszcze jeden mecz.
No jeszcze jedna runda, no.
Punkt meczowy.
No i co?
Nie to wliczyłem.
Wygramy na stówę, stary. To jest już, wiesz, to jest już wygrana gra dawno.
Nie. Zmieniałem ci
Co?
No, dzięki komu? Ja tutaj jestem.
Leci nadajnik stymulujący.
Dobra, to ich nie ma.
Został jeden wróg.
U mnie są.
Dobra, biegnę do ciebie. Ej, może będę miał ostatniego fraga. Będę miał ostatniego fraga i widzę. No i nice.
No.
Obrońcy wygrywają.
Łatwo.
Nice. Dobra, idę.
Dobra. Fajna gra. Fajna gra. Czyli to wstawimy.
Obydwa możesz wstawiać.
Dzięki za oglądanie. Ja jestem zmęczony. Olek idzie na basen, ja idę grać w CS.
Nara.
Trzymajcie się, do następnego i cześć. Znaczy dajcie lajka, suba i cześć, no.